Dobrze, Maja, co się dzisiaj dzieje? Gdzie zabieramy widzów?
Na Bokadazę z nami na piknik. Ręcznik trzeba zabrać. Duży ręcznik. A zrobię wam outfit check.
To czekaj, to ja muszę. Ja nie mam takiego tego. Maja i stylizacja walentynkowa.
Zapraszam. Dzień dobry, proszę państwa. Mieliśmy się zbierać i iść na plażę najpierw, ale <laughs> jakoś nie możemy się ogarnąć. Kto jest najgłodniejszym kotkiem na świecie? Jesteście team psy czy team koty? Teraz <clears throat> będę nagrywać z wami Get Ready With Me for Valentine's Day. Zrobię sobie makijaż i pewnie jakoś się trzeba ładnie ubrać. Potem idziemy na plażę, na piknik, na taki breakfast, śniadanie, colazione po włosku. Śmiesznie, nie? Ale tak samo na przykład zimno to jest freddo, a ciepło to jest caldo. I to się tak na odwrót kojarzy, prawda? Że na przykład ja myślałam, że colazione no to kolacja. Albo że freddo no to, że gorąco, a caldo no to zimno, no bo cold. Ale nie, tutaj jest na odwrót większej rzeczy. Uważam, że walentynki trzeba mieć codziennie, my tak mamy w sumie, więc to jest spoko. Kawka już prawie gotowa, taki fun fact, w końcu mamy płytę indukcyjną. Tutaj mamy bezinkę. Proszę bardzo, jaka śliczna beza. O, tutaj trochę gorzej wygląda, ale no. Kocham cukier. O, dzisiaj nice. O mój Boże. O mój Boże. O mój Boże. O mój Boże. O mio Dio! I co zrobiłam właśnie zdjęcia tej bezie i ja chcę tutaj wstawić krótki montaż jej, bo jest piękna, trzeba ją docenić. Jest to moja pierwsza beza, więc będę miała... Szła. Poprawiłam włosy suszarką, chyba jest lepiej, nie będę ich zaczesywać. Ale zaraz się zbełtam. Będę ubrana na czarno i albo to, tak żeby rzucić, albo biały swetrus. No.
Dobra, to jest mój ostateczny look.
Dobrze, Maja, odpowiadamy na pierwsze pytanie, które sam wybrałem.
A spod odcinka?
Tak.
Dobra, no.
Czy scenariusze były pisane z...
A to nowe pytanie.
Tak, ale bardzo fajne. Czy scenariusze były pisane z odcinka na odcinek, czy były już przygotowane na cały sezon?
Na początku były przygotowane 4 odcinki, które czytaliśmy, przegadywaliśmy, mieliśmy spotkania scenariuszowe i tak dalej.
Tak. No i oczywiście one się zmieniały też tam z odcinka na odcinek, ale generalnie były napisane.
A potem bywało różnie. Czasami byliśmy na styk, że był pisany odcinek nie z wyprzedzeniem.
Czasami to było też tak, że nagrywaliśmy już odcinek, który był pisany. Było tak z parę razy.
A tak, to prawda, że zaczynaliśmy nagrywać, a potem były dopisywane sceny, które dogrywaliśmy na przykład.
Tak parę razy też było. Si, esatto.
No więc to bywało różnie.
Ale generalnie tak, częściej było tak, że z tygodnia na tydzień.
Tak, ale zaczęliśmy z 4 odcinkami do przodu.
Z 4 odcinkami do przodu. Si.
Teraz idziemy zrobić zdjęcie w budce. To jest nasza tradycja i już mamy prawie całą lodówkę w naszych zdjęciach.
Yes.
<laughs> W naszej miłości.
Yes. To jest nasza słynna budka. O!
2 euro, 2 zdjęcia.
Wyostrzy się czy nie?
Co?
O, nie, do siebie gadam.
Oj, ktoś tam jest.
A, musimy poczekać.
No, więc wchodzimy do budki.
Show mas.
Oh my god, baby!
O, cześć! Siema!
Oh my god!
Okej. Pani, ja chcę tu zdjęcie sobie zrobić, co pani?
Bierzemy jeszcze kawkę z automatu na wynos. I co jest śmieszne, mamy taką ulubioną kawiarnię Luzetti, o niej już często mówiliśmy. I tam kawę dobrą tylko robi taki barman, nazywamy go Cornetti. A jak na przykład my...
O, nie pamiętam, jak się nazywa.
Louis Nale?
Nie mam pojęcia. No, mów, przepraszam.
Już jest gotowa? No, w każdym razie chodzi o to, że lepsza kawa jest z automatu niż jak zrobi menadżerka tego miejsca, <laughs> więc czasami...
Tak, to prawda. Która jest jeszcze obrażona na cały świat.
Tak, więc czasami wolimy po prostu iść sobie do automatu i kupić kawkę, która wiemy, że będzie dobra, niż tam trafić na Ryzyk fizyk.
Bagiette?
Nie chce mi się biec. Chce ci się biec?
Nope.
Tutaj w ogóle pomarańczowe światło bardzo długo trwa i da się przejść jeszcze długo, ale nam się nie chce.
Tak.
Au! Lamary, moi państwo.
Lamary. To jest, słuchajcie, moi drodzy, taka bardziej miastowa plaża, w sensie dla tubylców.
Tak. Tutaj właśnie turyści nie siedzą, nawet w lecie, chyba tak mi się wydaje, nie?
Nie, siedzą, siedzą, ale nie tak bardzo. To jest raczej taka właśnie dla tubylców, ale jest bardzo spoko.
Tam ryby łowią.
Ja sobie planuję tutaj biegać zaraz, bo już jest cieplutko.
No i to jest bardzo blisko w sumie po prostu.
A my idziemy tam, na Boca de Azy.
My idziemy aż tam hen, hen daleko, jeszcze z 20 minut.
Chodźcie z nami, widzowie.
Dobra, ho, amore.
Nigdzie nie idę.
I widzicie, moi drodzy, właśnie tak to jest, proszę bardzo. Nagraj odcinek, zmontuj, a ja sobie pójdę i będę miała cię gdzieś, tak?
No, amore. Ciao, amore.
Moi drodzy, dotarliśmy. Boccadaze.
Tam musimy kiedyś iść do tego kapo.
Mhm. Co powiesz o Boccadaze?
Bardzo lubię tę plażę. Ciężko tutaj jest się kąpać, bo tutaj są restauracje tam. I to tak dziwnie, jak wszyscy jedzą, piją, palą, a ty wskakujesz do tego fragmentu wody.
Ale to Włochy, tu raczej się ludzie nie przejmują.
No tak, ale ja mam dalej jeszcze takie schizy <laughs> trochę, że tak dziwnie. Jest to plaża samotnych kobiet, jest taki dokument na YouTubie.
To prawda?
A tutaj w Genui, no to co, to jest takie miejsce spotkań. W niedzielę tutaj jest całe miasto, moim zdaniem.
Tak, to jest jak w Warszawie Starówka.
Tak, całe miasto tutaj jest w niedzielę i w niedzielę nie da się tutaj przejść. Albo jak loda chcesz zjeść, no to czekasz z 15 minut, 20.
Dokładnie tak. Ale jest pięknie.
Ale warto!
Warto! Dzwońcie do nas po wycieczki do oprowadzania. O, benvenuti amici a Boccadaze. Tak, tak się prezentuje, moi drodzy, Boccadaze.
Si, idziemy tam? O tam?
Gdzie chcesz, baby?
Ja chcę na kamienie.
No to może tam bardziej. Ja bym poszedł w prawo.
Tam? Na kamyki?
No?
No to chodźmy.
Może w końcu zobaczycie prawdziwą Maję. Już ma focha. Już jej się nie chce już jej się iść, słuchajcie. Już nie, już 3 minuty pod górkę to już źle.
To z górki teraz jest, potem jest pod górką.
No mówię pod górkę. A tu są, moi drodzy, pyszne lody. Także jak kiedyś do nas przyjedziecie.
To was nie weźmiemy. <laughs>
Dziewczynko, gdzie się wybierasz? Idziemy teraz na bardziej taką miejscową plażę. Z tego względu, że na Boccadaze nie będziemy mieli troszeczkę spokoju.
Spokoju. W sensie, oni mają wysrane w ciebie, ale tak dziwnie, ja nie lubię tak jeść przy ludziach.
Ale zaraz też będzie zajebisty widok. Tak, dokładnie.
Blisko, jak ci chuchają i tak dalej.
Tak, Włosi mają coś takiego, że
Oni mają space.
jakby mają mniejszy ten dystans, o.
Bardzo mniejszy, bym powiedział.
Mówiąc tak najbardziej kulturalnie jak się da, mają bardzo zmniejszony dystans. Dobra, chodź baby, odtworzymy nasze zdjęcie twojej starzy na wakacjach.
O tak. A nie mam czapki.
A ja mam długie włosy. O.
Co, Maju, przygotowałaś, proszę, dzisiaj na nasz piknik? Opowiedz.
Bagietka, moi drodzy, oliwki, mozzarella, zwykły ser żółty.
Mhm. Mieliśmy iść na śniadanie, <laughs> ale zjedliśmy całą bezę. A tu, słuchajcie, moi drodzy, nie mamy wstępu. Nie, no muszę przyznać, że we Włoszech zajebiste jest to, że gdzie się nie pójdzie, nawet jakiś stary budynek, to jest tak pięknie. Wystarczy, że wyjdzie słońce. Znaczy w zasadzie jak nie pada, jak pada, też jest pięknie. Właśnie chciałem jeszcze powiedzieć, że najbardziej we Włoszech doceniam to, że tutaj nie ma czegoś takiego jak, wiecie, depresyjna zima. Jest zajebiste to, że tak naprawdę masz, przynajmniej w tym roku było tak, że masz 2-3 tygodnie, gdzie pada i jest tak lekko depresyjnie, bo nie ma słońca, a tak to cały rok możesz mieć zajebisty humor. My od tygodnia mamy tak, że jesteśmy na takiej zajawie, że chcemy cały czas coś robić, spacerować i tak dalej. Tak, kochanie? W ogóle powiedziałem tak jak prawdziwy youtuber, wiesz czemu? Jak friz. Bo zrobiłem tak. Nie.
Tak?
No.
Oj,
Wchodzi mi to w krew. Jak zostawicie 1000 łapek w górę, to przefarbujemy Buffy na różowo.
przefarbujemy
Nie, nie zrobimy tego. I ostatnia rzecz, którą chcę powiedzieć i już się nie wtrącam do odcinka Mai, że najbardziej w Genui kocham to, że tu jest morze i góry.
i góry!
Serio, i to jest zajebiste.
Jaszczurka, nagra jaszczury, już się wygrzewają.
Gdzie? A no, jest.
Wiecie, ile Buffy jaszczurek zjadła w Toskanii?
Taka właśnie matka.
Ale ja je ratowałam, nawet jednej pogrzeb zrobiłam.
Jaszczurkami. Maja kazała mi nagrać drzewko. Nie, tam widok na, wiecie, góry, może nie.
Lemon?
Lemon tree. Dotarliśmy, moi drodzy, na naszą plażę. Tu zawsze w lato przychodzimy się kąpać.
I'm a jumper. Parkour.
Dotarliśmy, moi drodzy.
Oui?
Tu piknikujecie z nami.
Yes. Stay hydrated.
Pięknie tu, baby, wyglądasz, naprawdę.
Sram. Dobra, i teraz tak, tu mamy bagietę. Tu jest deska. I ja pokroję teraz wszystko.
Pokrój teraz wszystko.
Pomidorki! And olives, olives. Wiesz co, amore?
Jos, są zajebiste, no to prawda. Dobrze, baby. Kolejne pytanie.
No.
Z kim chciałabyś najbardziej wystąpić z aktorów albo aktorek?
To z młodego pokolenia z Timothée Chalamet. I to nie dlatego, że mi się podoba czy coś, tylko po prostu
No ja mam nadzieję.
podoba mi się to, jak gra.
Dobrze, a z polskich?
Z Michaliną... Kurde, Michalina... Ta, co grała w Ja Olga Hefnarowa, to ta Michalina. Ja Olga Hefnarowa to był czeski film chyba bodajże. Czy tam węgierski. Zajebisty. No to z nią chyba z polskich ten, bo tak to nikt mnie tak jakoś mega nie interesuje, tak szczerze.
Myślałem, że powiesz Michał.
To będzie taka typowo włoska pesto.
Tak, ale ręcznik bardziej grecki ogólnie.
A, tak, tak. Jak nasze talerze i wszystko. Pesto, teraz pomidorek. Na pół. O! Tutaj dajemy pomidorsa i mozzarella.
Mozzarella? E possiamo, mangiamo, sì?
Prego, amore.
Grazie mille, buon appetito, amore.
Buon appetito. Piu!
Tak jeszcze a propos lutego we Włoszech, to wam coś pokażemy.
No.
Jak dzisiaj jest zimno u nas. Zazdro. Alpi così è tua acqua.
Fun fact, nie umiem pić i często się krztuszę. I to tak, że prawie umieram.
Często, no.
No.
To prawda, często. Czy gdyby twoja postać z Nieprzygotowanych albo moja istniała naprawdę, to czy byś się z nią zaprzyjaźniła? Ja ze swoją na pewno nie, bo moja według mnie była wkurzająca i robiła z siebie ofiarę losu. Znaczy często nią była, ale też często z siebie robiła ofiarę losu, a...
Że sam sprowadzał na siebie to wszystko tak naprawdę.
Tak. A ja trochę tak prywatnie jestem, przynajmniej teraz taki, że uważam, że nikt ci tyle nie da, ile sam nie weźmiesz i nie zrobisz, więc trzeba po prostu zapierdzielać i robić.
To prawda. Bo mogą ci obiecywać kokosy i złote trony, a nigdy tego nie dostaniesz tak naprawdę.
Dokładnie. To tyle ode mnie.
Jeśli ja z Mają... No ciężko powiedzieć, bo to nie była szkodliwa osoba tak naprawdę. Zabawna, takie... Bardziej chyba tak jakby była w towarzystwie ekipowym i byłaby taka osoba, no to spoko się pośmiać, ale bliższej relacji takiej, że coś bym jej powiedziała albo nie wiem, chciałabym z nią iść na kawę i coś, nie wiem, planować wyjazd na wakacje bym nie zabrała jej na przykład.
No ale właśnie niekoniecznie, bo widzisz, według mnie twoja postać też była taka, że ona dużo udawała, jakby była zamknięta w sobie mimo wszystko.
No tak, tak, ale...
I wydaje mi się, że tego trochę jakby nie rozwinęli tego wątku Mai postaci za bardzo w Nieprzygotowanych. Może jakby był trzeci sezon albo czwarty, to by to rozwinęli, ale uważam, że Mai osoba była bardzo ciepła i dobra i jakby dali się jej otworzyć, to by okazała się bardzo fajną osobą. Tak pięknie powiem jeszcze od siebie.
No. A jaki ty jesteś kochany. A z Berkowskim?
Też bym się nie trzymała raczej, nie lubię takich osób.
Według mnie to był egoista bardzo.
Tak, taki egoista, jak ja mam źle.
Tak, tak.
Jebać twoje problemy.
Robił z siebie ofiarę losu, a...
To ja mam źle, Hubert.
Dokładnie, dokładnie.
Maja, ja mam problem. Moje życie, nie umiem poderwać dziewczyny, a ty kanapka?
Ale tak, ale też trochę potem właśnie Berkowski pokazał w sumie, że taki jest.
No tak, jak zostawiłeś nas dla tych przyjaciół, że lecisz na to, żeby być znanym trochę, takim popularnym, no.
Tak, i wtedy pokazał swoje prawdziwe ja trochę. Znaczy w ogóle, żeby być jakimś, tak, no.
Myślę, tak naprawdę...
Ciekawe, czy to było nawiązanie do mnie prywatnie.
<laughs> Już taki nie jesteś, amor.
Nigdy taki nie byłem. Koniec tego. Gdzie to się wyłącza? Popite, zbieramy się, bo trzeba zrobić jeszcze zakupy. Idziemy gdzie?
A tak, do kina.
Do kina, dokładnie.
A ja potem robię carbonarkę jeszcze dla mojego bulbulko z fasolką.
Si, ale wege.
No to wam też pokażę, bo to...
Si. Dużo jedzenia dzisiaj.
Bo po alternatywie.
Mam taką ciekawostkę a propos przechodzenia na pasach we Włoszech, że dobrze w ogóle, że jeszcze żyjemy. Bo tutaj naprawdę trzeba wychodzić na pewniaka. Maja zawsze mnie opieprza, bo tutaj jest tak, że kto pierwszy, ten lepszy. Albo ty przechodzisz, albo samochód przejeżdża. Nie ma tak, że...
Dobre mają hamulce, to trzeba przyznać.
Tak.
Tędy?
Może być tędy. Maja zawsze się mnie czepia, a ja przechodzę już po prostu jak prawdziwy Włoch.
Bo... No na przykład ja już miałam chyba dwie takie sytuacje, że prawie mi po piętach przejechał albo skuter, albo jakiś mały pies.
Tak. Tak, a ja przechodzę pewnie tak, jak powinno być i nigdy nic mi się nie stało. Tutaj, moi drodzy, macie pomnik, który już pojawił się u nas w odcinkach. Także nagroda talon dla osób, które wiedzą, nie, które wiedzą z którego odcinka.
Jak ktoś powie, co to jest.
Raz, dwa, trzy piszemy w komentarzach, a Maja wymyśli wam co? Nagrody! O, zobacz, jak się cieszy.
Słodycze z Włoch.
O, spoko, słodycze z Włoch.
Swoją drogą możemy przetestować więcej słodyczy, bo ostatnio ile? 5 przetestowaliśmy tylko?
Tak, no.
No.
Piszta. Dotarliśmy do naszego zamku.
Nie wolno przechodzić.
Odkładamy bób, czy
Nie wiem, edamame. Wygląda trochę...
edamame i robimy dzisiaj wege carbonare. Tak?
Carbonara ma no carne.
Si, esatto.
Non carne. Perché io non mangio.
I zaraz idziemy do kina. Tak sobie mieszkamy.
No i tak naprawdę tylko wchodzimy na 7. piętro i wychodzimy.
I schodzimy.
No, chodźmy tą drogą teraz im pokażemy skrót.
Tak, także. Dobra. Jak kiedyś będziecie u nas, to to jest skrót jak coś. Pamiętajcie.
Nie pokazuj im bloku czasem.
To ten. Pierwszy raz jesteśmy w
I mamy nachosy i Coca-Colę.
Sotto il mondo Tak.
Kupiłam Baby Colę na walentynki.
Ale serio jaram się akurat, że jesteśmy w kinie pierwszy raz.
Jesteśmy na Babilon, damy znać
I ciekawostka, kino jest też tańsze niż w Polsce, bo za bilety zapłaciliśmy, czekaj, z aplikacją by było jakieś 35 zł i nachosy z kolą to koszt 25 zł. Także naprawdę, naprawdę tanioszka.
A nie 100 zł za wszystko jak w Polsce.
Cheap, si, economico. Dobra, ragazzi, widzimy się po filmie.
No.
I jeszcze włączam się na chwilę, chciałem powiedzieć, że nachosy są gorsze we Włoszech niż w Polsce. W polskich kinach są o wiele lepsze nachosy, ale sosik taki sam, dobry.
To prawda, są miękkie.
Dobra, teraz serio nara.
Mamy przerwę 10-minutową. Czajcie to?
Nigdy, nigdy w życiu się nie spodziewałem tego, że w kinie będzie przerwa 10-minutowa, nie wiem, chyba na siusiu i kupienie popcornu.
No, ale w sumie to jest spoko, że nie tracisz filmu, ale 10 minut to jest za długo.
Nie jest tak. Tylko w takim momencie z dupy nawet nie wyczuli jakiegoś lepszego momentu.
No, w każdym razie póki co film zajebibi.
Ocena?
10 na 10.
No, zajebisty film, to prawda.
Naprawdę dawno nie byłam na filmie, który mnie poruszył w jakimś stopniu, więc uważam, że ten film spełnił swoje zadanie.
Także bardzo polecamy Babilon, ale jeszcze się powtórzę, nigdy w życiu nie nigdy w życiu nie byłem w kinie, w którym była 10-minutowa przerwa w połowie filmu i to było dla mnie mega zaskok.
I w ogóle tylko byliśmy z 6 osobami w kinie?
Tak, tak.
Trzy pary, tak. I zastanawialiśmy się właśnie, bo Włosi są ogólnie tacy gadatliwi, głośni i tak dalej, mają wygrzebane trochę w zasady, <laughs> jakby to powiedzieć.
Tak. Ale nie, no myślę, że było tak samo jak w Polsce.
No, zobaczymy, jak kiedyś pójdziemy wieczorem na przykład i będzie całe kino.
Tak, ale myślę, że tutaj akurat w tym kinie, co byliśmy...
Ale w ogóle nie wiem, czy kina są tutaj modne.
Tak, wydaje mi się, że w tym kinie, co byliśmy, akurat jest zawsze mało ludzi. W każdym razie Babylon 10 na 10.
No. Polecam. Maja Wacnik.
Moi drodzy, robi nam wege carbonara.
Tak, ale to już dodam na Instagrama. Maja Wacnik. <laughs>
Wbijajcie.
Tak, to będzie koniec. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Nie no, chyba jeszcze zjemy.
Chcesz im pokazać, jak jesz? Chcesz ich tak katować moim dobrym jedzeniem?
A, no dobrze, no to nie, no to się pożegnaj.
Możemy ich pokatować. Ale ja to będę montować i tak <laughs> już skracam materiał.
Aha, nie chce ci się, okej. A widzicie jaka? Tak się, moi drodzy, prezentuje wege carbonara. Z bobem się jednak okazało, że to bób.
No.
Także dziękujemy, że spędziliście dzisiaj z nami dzień.
I walentynki.
I walentynki.
I widzimy się za tydzień.
Dokładnie.
Bye!
Dajcie znać, czy wam się podoba taki vlog, czy nie.
Bye!